Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku znowu Życie Logana, drugi sezon.
Możesz się przywitać, Dominik.
Dzień dobry. Tutaj z Filipkiem sobie robimy drugą część roleplaya. No.
Tak, druga część.
Przynajmniej chyba u Filipa się spodobała. Spodobała się czy nie? Niezbyt.
Jeszcze nie wiem, dopiero był odcinek wrzucony. Widzowie możecie...
No dobra, no to jedziemy z twojej strony, nara.
No, zaczynamy już fabułę.
Dobra widzowie, pierwsza cena na dziś. Co chcieliśmy dzisiaj załatwić? Chcieliśmy załatwić te bilety do... No, to już inna sprawa. W chwilę obecną muszę pojechać na lotnisko, tylko nie na lotniskowiec, po mój samolot. I doradził, żebym go przemalował, bo jest zbyt rzucający się w oczy. Dlatego sobie teraz coś zrobimy. Mam tu swój samolot, który kiedyś na zlocie na wyścigach lotniczych miałem. No i jest no, trochę zbyt rzucający się w oczy. Troszeczkę brzydki. Dlatego go sobie przemalujemy. Działa, dobra. A samoloty są tutaj, okej. Dobra, no to weźmiemy sobie... Co jest? Co jest? Co jest? Widzieliście to? To wybuchło! Ej, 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 jakiś trap na mnie. A ja stąd uciekam? Czy nie uciekam, tylko stąd odejdę, bo jeszcze bardziej to się zacznie palić. Dobra, nieważne.
Halo, Quick?
Poczekaj, stary, bo ktoś na mnie próbował bombę, jakby ktoś mi próbował wysadzić samolot i chce się dowiedzieć kto. Chwilę
Gdzie jesteś?
Doki, ale stary, lepiej, żebyś tutaj nie przyjeżdżał, bo dzieje się grubo.
Mam auto w barwy, to źle czy dobrze?
Oj, tragicznie.
Dobra, to muszę zmienić. Dobra. Nara.
Teraz to działa, ja sobie przymaluję. Trzeba na jakiś czarny, bo na czarnym oni będą mi zestrzeliwać ten samolot, ale jebać to, potrzebujemy czarnego samolotu.
Co jest?
Dobra, jadę niespalonym autem, więc jadę.
Hydra, 500 tysięcy, nie. A już co ogarnąć jakiś taki zwyczajny czarny? Może jet czarny będzie? Coś takiego, no. No i tańta se ogarniemy też czarny. Albo... No, dobra, to niech będzie jet czarny. No i nie wiem, czy to śmigło da się przemalować? Dobra, już nie
Quick, gdzie jesteś? Logan.
wiem. W samolocie i nie mogę za bardzo gadać, bo kieruję samolotem.
Wyląduj na lotnisku.
Jestem, podchodzę, więc mi nie przeszkadzaj.
Okej, to jadę.
Widzowie, ja ląduję jak pirat lotniczy, ale w PTF-ie nie jest lepiej, wierzcie mi. Dobra, uwaga. Nie no, to było dobre. To było dobre, musicie przyznać. Podjadę do hangaru, wiesz co?
Okej.
Dobra.
Wsiadaj.
No co chciałeś?
Gdzie jedziemy?
No to ty mnie wziąłeś. Powiedziałeś, zapytałeś się, gdzie jesteś.
No tak się ten, okej. Ej, stary! O kurde.
Co?
Jest problem. Wiesz jaki?
Jaki?
Zaatakowali dziuplę bractwa.
To tego bractwa, co coś tam gadałeś?
Tak, tego bractwa.
I co w związku z tym?
No, idziemy, popytam. Czekaj. Ja dostałem dokładnie informację.
Ale kto?
To jest normalnie teren prywatny i tutaj nie można, bo to jest obstawa w ogóle.
Ale kto? Kto mógł zaatakować?
Nie wiem, poczekaj. Przygotuj ten drive-by'a robimy.
No dobra, biorę klamę. Ty, poczekaj, coś tu jest. Ale strzelać do nich? Co jak to jak? 13. Dobra. Ale akcja. Co normalnie wjeżdża na lotnisko, a tu jakieś typy. Podbiegnę bliżej.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Dobra.
Miałem chwilową przerwę, widzowie.
Ty poczekaj. Dostałem. Dobra, żyję. To co, bomba?
Stary, stary, tam są wszystkie moje fury.
To co, w jednym miejscu trzymasz?
Tak, tam są moje najbardziej wartościowe. Tam jest GTR i Tracer. Dobra, czekaj.
Dwayne. Co ty się pakujesz?
Spoko, spoko, spoko. Tam mam minigana, jak dobrze pamiętam, zamontowanego.
Dobra, kradnę ci Mustanga. Sorry, że obiję, ale
Dobra, walić to, to i tak jest.
jeszcze raz. Oczyszczone, ale podejdzie. O! Dobra.
Jak fury, jak fury, jak fury.
To chyba Clearstan.
O kurde. No to nie, jestem podniszczone.
Ale GTR troszeczkę. GTR troszeczkę się pali. To z GTR-a to już nic nie będzie, wiesz?
Dobra, stary, jadę z tobą, ja już się do mechanika te wszystkie fury dać.
Daj mi już Mustanga. Odwiozę ci go do Clinton Detailing. Pana to. Pana to. Pana to. Niezła masz furę.
Dobra, quick, quick, jedź gdziekolwiek, nie wiem.
No i jadę na Clinton Detailing.
Dobra, jedź na Clinton.
Och. Dobra, jeszcze się nie wywaliłem. Patrz, pana to, pana to! Aj, nie wyrobiłem się. Dobra, koniec tej zabawy.
Ja.
Co jest? Rakiety! Kurde, co jest? Co jest? Nie gadaj. Nie. W więzieniu jestem. Co się stało? Pamiętacie ten statek? Co się tam musiało wydarzyć? Ale skąd oni mieli niby dowody na mnie, że ja w pierdolu jestem?
Logan!
Ty poczekaj, mam radio.
Nie zagrali.
Halo!
Stary, ty jesteś w więzieniu.
Ale skąd oni mieli dowody na mnie? Ja się dopiero teraz ocknąłem.
Stary, spokojnie.
Ale to są debile, nawet radia mi nie zabrali, nie?
Jestem na boisku.
Ja mam klamę nawet przy sobie chyba. Nie, klamę mi akurat zabrali.
Stary, ja jestem na boisku.
To znaczy, o kurwa, to chyba akcja ratunkowa.
Paramesi. Dawaj, wsiadaj, wsiadaj szybko, szybko.
Dawaj, dawaj. Siema, stary, ale szybko.
No, spoko. Ogarnąłem tą akcję. To stary, przy okazji mnie gonił, kurde, jakiś motocykl z rakietami. Naprawdę.
Witamy w Los Santos.
Dobra, ląduję.
Dzięki, stary. Ja pamiętam, jak tam kiedyś siedziałem. Koszmar. Masz jakieś ciuchy?
Ta, są tutaj. Tutaj masz ciuchy.
Ej. Dzięki.
Weź se i w ogóle.
Stary, pamiętasz, co się tam stało? Bo ja nic a nic.
Tak. Ty straciłeś chyba przytomność, nie wiem, bo...
No ja jedynie pamiętam, że strzelaliśmy się z jakimś statkiem i jakaś rakieta we mnie wybuchła i straciłem przytomność, ale wylądowałem w wodzie.
Nie.
Potem ty uciekłeś, a potem przyjechała policja i nie pamiętam.
Robiliśmy statek. Nie, zatrzymaj się tu. Robiliśmy statek. Ja na szczęście miałem łódkę i zabrałem z niego towar, ale ciebie policja złapała. I nie mówiłeś, myślałem, że po prostu ty nie żyłeś, bo widziałem, jak w ciebie rakieta leciała.
Ale skąd ta rakieta?
Ale to było, we mnie też leciało, ale ja uniknąłem. To jest, wyglądało tak, że i potem ogarnąłem się, że byłeś w więzieniu i zorganizowałem wszystko to tak szybko i po prostu cię uratowaliśmy.
Tak.
I tak to wyglądało i to było w ogóle mega fajna akcja.
Okej.
Nie dla ciebie, ale dla mnie tak, bo zarobiliśmy dużo kasy.
Dobra, ja się przygotowuję do jednego napadu.
A, i jeszcze mam jedną do ciebie taką sprawę. Też się przygotowuję do jednego napadu.
No.
O kurde!
Ja robię kasyno na Central.
Na kasyno się właśnie przygotowuję. Ja mam mniej więcej już plan.
No dobra. Ja dopiero robię, miałem go robić jutro, ale jak mówisz, że masz, no to widzimy się w bazie.
Spotkajmy się na Jupli Families.
Mówię właśnie, że spotkałem się w bazie. Co, ja nie jestem obeznany na tej nowej mapie, bo jak my to nagrywamy, to wyszła nowa aktualizacja do Mad City, nie? W sensie ona jest taka sama, tylko że po prostu troszeczkę części została zalanych. Bo tutaj normalnie kiedyś była biom pustynny, ale teraz tam jest tylko więzienie jako wyspa. Mi się nie podoba ten nowy układ map, ale na szczęście to nam roleplaya w żaden sposób nie niszczy. Ja sobie tak na motorku jeżdżę po kanałach, a ja nawet nie wiem, gdzie mam wyjechać.
Dobra, ja jestem w dziupli nowym autem.
Dobra.
Oczywiście Dziupla Families.
To mam Camaro. Ale weź, pojedziemy tym pick-upem, co ostatnio w banku.
Nie, patrz, ja mam taką furę, ona jest mniej ten.
Też ją mam taki fun fact. Wykradłeś mi?
Nie, spoko. Ja kupiłem od Franklina, bo miał kiedyś taką furę i odkupiłem od niego.
No to przedstawisz ten plan?
Tak, tak jak podobnie. Chodzimy jako mega luksusowi typi, nie? I po prostu tam
A już wiem, o co ci chodzi. Kradniesz mi plan, tak? Chodzimy luksusowi TV, mówimy, że idziemy do toalety i bum bum.
rozwalamy kamery i wbijamy. No, dobra. Więc tak, spoko. Nie, nie wyciągaj broni, spoko. Nie wyciągaj broni.
Poczekaj, ja zamówię bilety jakieś. Siema, ja chcę bilet.
Ta, bilet zamów.
Siema, ja chcę bilety dla jej osób. Dankę.
Dobra, i teraz chodź za mną.
Ej,
Można się zakręcić kołem, wiadomo.
no co mi groszy? No i coś przegrasz na twoje szczęście.
Nie no.
10 tysięcy wygrałem.
Zobaczymy, co ja. Ja mam laga i się nie chcę otworzyć. Trudno. O, tu!
Dobra. Uuu. Co to jest?
Co jest? Ej, to jest... No wiem, co to jest! Ej, stary, bierz to. Pakuj do torby. To się przyda.
Dobra, dobra, poczekaj, stary. To teraz musimy wdrożyć nasz plan. Mój plan. Stary. Rozwalamy kamery.
Czekaj, czekaj, bo ja tutaj kogoś pokoju. To tutaj. <laughs> Topa. Zamknięte.
Stary, ja ci... No, chodź.
Co?
Czekaj, sprawdzę się tutaj te komputery. No nie. Stary, musisz, mam prośbę, bo ja nie mogę zhakować.
No.
I patrz. Idziemy tutaj, nie można tutaj tych wszystkich komputerów zhakować.
Bo jest zamknięte, stary.
Ten!
Ale topa.
Przecież ono było otwarte.
Bo było otwarte, ale zamknięte.
A, zresetuj się.
Widzowie, cięcie.
Dobra. Uznajmy, że tego nie było. Dobra.
To był bank, jak coś.
Napad na bank. Napad na bank po raz drugi.
Stary, masz ten plan?
Mam.
A już nasi zaczynają.
Musimy tam po prostu szybko wbić, wiesz, robimy rozróbę totalną.
Okej.
Bo tym razem ten, musimy niestety tak zrobić.
Wiem, stary. Tylko pamiętaj, że nie możemy broni. A tutaj? Dasz mi jakąś pałę?
Sobie. Ja ogarniam hak. To nie bardziej niż Raxon, ale... Ale to... Dawaj, dawaj. Dobra, nie, nie chcę się to ruszyć. Czekamy na chłopa. Ja będę pilnował, ale oczywiście jestem niezdarą i musiałem zapomnieć broni z Dobra. Żyjesz? Radio check.
Dobra, Logan, ty lecisz na lewo, ja lecę na prawo.
Okej. Podratować się. Dasz mi jakiś bandaż? Czy masz czasy?
Nie mam czasu.
Typek nasz! Bierz jego ciało!
Widzowie polili.
Widzowie, akcja jak z filmu. Dobra, dawaj, stary. Wysadź, wysadź.
Stary, ja musiałem uciekać. Uważaj. Ja już jadę tam. Poczekaj tam na mnie.
Jestem bez broni.
No właśnie dlatego mówię, żebyś poczekał na mnie.
Dobra, rozbijam te szyby i biorę. Widzowie, co za akcja.
Dobra, stary, ja już wchodzę na dół. Szybko, winda, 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 winda. Dobra, spokojnie. Dobra, już biegnę. Dobra, biegniemy.
Czekam na Dwayna. Halo, Dwayne, jesteś?
Tak, jestem, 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 jestem.
Czekam tu na ciebie. Chodź szybko.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Szybko, szybko zapakowałem. Tędy. Uważaj, może być ochrona. Dobra, szybko. Celuj. Czysto. Uważaj, psy. Dobra.
Żyjesz?
Tak. Weź sobie bronię. I ja czekam na zewnątrz. Tym tylnym wyjściem. To teraz można przedstawić ci mój plan na kasyno. Policja się tego nie spodziewa, że zrobiliśmy dwa napady, zrobiliśmy dwa napady w jednym tempie.
A może być moja lepsza wersja?
Więc policja się tego nie spodziewa.
No tak.
I tak. Bilety mamy, bo
Na początku. Na początku.
bilety mamy już.
Na pewno?
Tak, bilety mamy. No nie pamiętaj, zamawiałeś przecież.
Okej.
Dobra.
Okej.
Dobra, na razie.
Zwyczajnie, druga próba, bo pierwsza failowa. Bierz te monetki. One są dużo warte. Zaczynamy. Ja hakuję.
Ja hakuję, ja hakuję.
Dobra. Zoe, jak my hakujemy, to możecie zostawić łapkę. Co jak wam się podoba, nie? A jak nie, to nie musicie. Zhakowane.
Tak, zhakowany, dobra. Lecimy.
Kamery. Clear. Lewo, prawo. Biegnę. Tędy. Czysto. Tutaj. Kręć. Sobie czekam.
Ja tutaj na ciebie czekam.
Lecę. Szybko.
Lecimy, lecimy. Dawaj, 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 dawaj.
Science fiction.
Dobra, stary, bierz te diamenty.
Dawaj, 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 dawaj.
Szybko. Ważne. Jestem. Dobra. Czarować auto. No i naszego zostawiłeś.
On się poradzi.
No, strike. Ja.
Kurde!
Z tobą Dwayne to drive mistrz.
Mów drive mistrz. I myślę, widzowie, że można już zakończyć ten odcinek. Tak sądzisz, to jest Dominik?
Mi się wydaje, że dałoby się coś podciągnąć.
Ja bym już zakończył mój odcinek.